Matura dwa tysiące dwudziesty pierwszy, poziom rozszerzony, zadanie czwarte, zadanie zamknięte. Liczba różnych pierwiastków równania jest równa. To zadanie można by zrobić w ten sposób, ja tutaj może na boku napiszę, yy, yy, przekształcić to na, na drugą stronę, czyli bezwzględna wartość x odjąć cztery równa się minus trzy x, narysować wykres bezwzględnej wartości, narysować wykres minus trzy x i zobaczyć, w ilu punktach te wykresy się przecinają. To też jest sposób na zadanie. Ja to zrobię w sposób tradycyjny, czyli po prostu rozwiążę to równanie. Będę miał, oprócz tego, że będę miał ile jest rozwiązań, no to jeszcze będę miał dokładnie te rozwiązania. Czyli tak, trzy x dodać bezwzględna wartość x minus cztery równa się zero. To oczywiście rozpatruję przypadki, czyli x należy do przedziału od minus nieskończoności do czterech i od czterech do nieskończoności. Pierwszy przypadek, x należy do przedziału od minus nieskończoności do czterech. Wtedy mamy trzy x, x minus cztery jest ujemne dla x'ów z takiego przedziału, czyli zmiana znaku, minus x plus cztery równa się zero, czyli dwa x równa się minus cztery, czyli x równa się minus dwa. Minus dwa jak najbardziej jest w przedziale, czyli to jest rozwiązanie, czyli jedno rozwiązanie już mam. Drugie, x należy do przedziału od czterech do nieskończoności, czyli mam trzy x dodać x odjąć cztery, cztery x równa się cztery, czyli x jest równe jeden, które nie spełnia warunków zadania, po prostu nie należy do przedziału od czterech do nieskończoności. Czyli mam jedno rozwiązanie tego równania, to oznacza, że jest to odpowiedź B.